Identyfikator podmiotu S C P sto dwadzieścia siedem. Klasa podmiotu bezpieczne. Specjalne czynności przechowawcze. S C P sto dwadzieścia siedem uważany jest za obiekt nie bardziej niebezpieczny niż zwyczajna broń palna tego rodzaju. Jednakże w związku z nadzwyczajnymi właściwościami artefaktu, o ile nie jest aktualnie wykorzystywany, obiekt należy przechowywać w szafie na broń siedem C w stanie zawieszenia w wodzie bogatej w wapń oraz proteiny. W tym czasie jedynie zespół badawczy przydzielony do S C P sto dwadzieścia siedem posiada dostęp do obiektu. Opis. Na pierwszy rzut oka S C P sto dwadzieścia siedem wygląda jak standardowy pistolet maszynowy M P pięć K P D W. Testy wykazały, iż za wyjątkiem powłoki zewnętrznej całość pistoletu jest organiczna i żywa. Amunicja do S C P sto dwadzieścia siedem początkowo przypominała ludzkie zęby. Jednakże testy D N A pocisków nie ujawniły powiązań z żadnym znanym gatunkiem żyjącym na Ziemi. S C P sto dwadzieścia siedem posiada dwa ustawienia: półautomatyczne i automatyczne. Podczas przełączania pomiędzy nimi usłyszeć można wyraźne jęki. Kiedy magazynek broni zostaje opróżniony, zwykle sześćdziesiąt strzałów, wyrost nowego zapasu amunicji zajmuje od trzech do pięciu dni. Próby usunięcia magazynka okazywały się bezskuteczne. Element najprawdopodobniej jest na stałe przymocowany do pistoletu. Aktualnie wszystko wskazuje, iż S C P sto dwadzieścia siedem nie jest w stanie dokonywać replikacji. Skany obiektu wykazały, iż nie zawiera on widocznych organów reprodukcyjnych i nie wymaga niczego poza wodą, wapniem oraz proteinami. S C P sto dwadzieścia siedem został zlokalizowany w domu pana Jamesa w nocy siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Pan został znaleziony martwy na wskutek ataku serca. Raport koronera poświadcza, iż pan Umarł około rana ósmego listopada, lecz jego zaginięcie zostało zauważone dopiero ponad tydzień później. Nie wykryto żadnych komplikacji ani nietypowych okoliczności prowadzących do jego zgonu. W związku z obszerną kolekcją broni pana A T F oraz F B I zostały powiadomione o potrzebie zebrania tejże. S C P sto dwadzieścia siedem został odkryty podczas przeprowadzania testów oraz katalogowania, co doprowadziło do jego zabezpieczenia przez agentów S C P. Dodatek. Dnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego przeklasyfikowano podmiot do kategorii bezpieczne.